Przedstawiam innowacyjne uchwyty Rotating Dolphin Roller do wałków z serii trzysta trzydzieści. To dwie funkcje w jednym uchwycie. Do dyspozycji masz dwie szerokości, szerokość dwadzieścia pięć centymetrów oraz szerokość dziesięć centymetrów. Uchwyty rotacyjne wyposażone są w przeguby, dzięki czemu szybko i łatwo dotrzesz do trudno dostępnych powierzchni. Obrotowy przegub trzysta sześćdziesiąt umożliwia nam szybszy dostęp do malowania przy skosach, suficie czy podłodze. Uchwyt posiada wyjątkowo trwały, nylonowy, łożyskowany cylinder, który jest odporny na uszkodzenia mechaniczne. Chromowany zatrzask zapobiega zsuwaniu się wałka podczas malowania, a dwukomponentowa ergonomiczna rączka daje nam pewny chwyt i doskonale układa się w dłoni.